Siemanko. Dzisiaj przyjechaliśmy na budowę. Skułem tą właśnie ścianę, co były takie duże spękania. No i powiem szczerze, no zastanawiałem się, czemu tak spękało. Ogólnie tynk się trzymał naprawdę mega mocno, a głuchy był tylko jak wychodzi takie mleczko, tak? W tych miejscach. Tu akurat jest, kurczę, wszystko fajnie. No i powiem, o co chodzi. Jest to ściana zachodnia. Od zachodniej strony najczęściej wieje, pada deszcz. Ona była yy, mokra. My to rzucaliśmy w piątek. Yy, była tam temperatura no zero plus, tam może jeden dwa stopnie. Mówię, nic się nie powinno stać. Yy, zapowiadali w miarę pogodę. No i oczywiście w nocy z tej fajnej pogody zrobiło się minus dwanaście. Tak nam powiedział inwestor, jak był z samego rana w sobotę. No i co, ja przyjechałem tutaj w poniedziałek, no widzę, że spękane, no to mówię, dajemy sobie luz, zobaczymy, co się będzie działo przez cały tydzień, tak? Czy coś innego nam nie odparzy? Okazało się, że nie. Nic się nie powiększyło. Wiadomo, tutaj są takie mikro skurcze. Może dlatego, że nieraz były pustaki zaciągane klejem i na mokro nie chciało snąć. Tutaj podłożyliśmy grubo w oknach, no to wiadomo, kurczę, że, że spękało. Ale tu jeszcze i tak pójdzie, jak widać, grubość listwy, no nie, no to jest ok. Na wieńcu, tym już od południa, o dziwo, który jest w miarę suchy, tylko tutaj w jednym miejscu spękało, ale nie ma nic głuchego, czyli tutaj y, pójdzie taka szlichta, tak? Myślałem, że może kurna ten szpryc też przyłapało, ale no szpryc się trzyma zarąbiście, no nie ma co. Tutaj żeśmy siatkę powklejali na tę supę, ale tak nie jestem do końca przekonany, czy to w ogóle będzie dobrze. Tu też na takera takie placki. No i tylko jeszcze właśnie na, na tej jednej ścianie w łazience spękało, ale to właśnie skuję ten kawałek, ale już przywiozę sobie yy, celmę, będzie dużo szybciej. Także dziwne, no bo w czwartek ta ścianka była rzucana i ta i nic nie spękało. No to trzymajcie się bez takich niemiłych niespodzianek. Pyk.